Cześć, ja jestem Tomek, a to jest kanał preppersowy. Dzisiaj zapraszam Was na prezentację mojego najnowszego latarkowego odkrycia, czyli modelu X trzy od chińskiego producenta marki Wuben. Latarka ta posiada kilka innowacyjnych rozwiązań, szczególnie jak na niewielką świeczkę do E D C. Serdecznie zapraszam. Latarka wuben X trzy. Latarka, którą umieściłbym w kategorii latarek E D C, nazywana również sową. No i faktycznie przyznajcie, że wizualnie naprawdę przypomina sowę. Zresztą podchwycił to oczywiście producent i co ciekawe, kiedy otworzymy swoją drogą fajnie wykonane pudełko, zobaczymy właśnie sowę. Czy ta latarka jest mądra jak sowa? No na pewno jest niegłupia. Ale po pierwsze, jest to jedna z tych latarek, które ewidentnie posiadają coś, co nazwalibyśmy Fun Factory, ale po kolei. Latareczka jest niewielka, waży jedyne sześćdziesiąt pięć gramów, jej wymiary to siedem centymetrów na trzy i pół centymetra na dwa jeden. Tak jak widzicie, jest naprawdę niewielka, swobodnie mieści się w dłoni, bez problemu umieścimy ją w każdej kieszeni czy w najmniejszym nawet pokrowcu na nasze E D C. Jedną z najważniejszych cech tej latarki jest ruchoma głowica, umożliwiająca stosowanie jej na wiele sposobów. Możemy korzystać z niej jak z typowej latarki ręcznej, ale możemy również poprzez obrót głowicy zamocować ją na przykład na oporządzeniu, wykorzystując naprawdę mocny klips. Do dyspozycji mamy dwie diody, diodę białą oraz światło czerwone. Obok włącznika znajdziemy niewielki wyświetlacz, który pokazuje nam, w jakim trybie latarka w tej chwili świeci oraz jaki jest poziom naładowania akumulatora. Mimo że latarka posiada dużo ciekawych rozwiązań, to wciąż korzystanie z niej jest proste i dość intuicyjne. Pokażę Wam szybko, jakie tryby przygotował tutaj dla nas producent. Pierwsze naciśnięcie latarki to włączenie jej w zapamiętanym, ostatnio używanym trybie. W moim przypadku to pięćdziesiąt lumenów. Przytrzymując ten przycisk, przechodzimy pomiędzy podstawowymi trybami, to znaczy jednego lumena, pięćdziesięciu lumenów oraz stu pięćdziesięciu lumenów. Dwa szybkie kliki to tryb turbo, czyli siedemset lumenów. Tutaj naprawdę mamy spory zapas światła.
jeden lumen, pięćdziesiąt lumenów, sto pięćdziesiąt lumenów oraz tryb turbo siedemset lumenów, w którym latarka świeci przez około trzydzieści sekund, następnie przechodzi na światło o mocy dwustu lumenów ze względu na kwestię chłodzenia diody. Kiedy po wyłączeniu latarki przytrzymamy dłużej przycisk, wchodzimy w tryb światła czerwonego o mocy jednego lumena oraz o mocy osiemdziesięciu lumenów, co jest naprawdę, naprawdę bardzo mocnym czerwonym światłem. Wydaje mi się nawet, że być może w pewnych sytuacjach zbyt mocnym. Brakuje mi tu, prawdę mówiąc, takiego trybu pośredniego o mocy około trzydziestu do czterdziestu lumenów, z jaką świeciłaby ta dioda czerwona. Według mnie byłoby to idealne. Kiedy wciśniemy trzykrotnie dość szybko przycisk włącznika, uruchomimy tryb stroboskopu. W tym trybie latarka świeci z mocą siedmiuset lumenów. Spróbujmy raz jeszcze tryb stroboskopu. Raz, dwa, trzy. Jeśli w tym trybie jeszcze raz wciśniemy włącznik trzykrotnie, raz, dwa, trzy, latarka przechodzi w tryb S O S i świeci z mocą dwustu lumenów. Obsługa jest więc naprawdę bardzo prosta. Mamy też możliwość zablokowania tej latarki w transporcie. W tym celu musimy czterokrotnie wcisnąć szybko włącznik. Raz, dwa, trzy, cztery. I na wyświetlaczu pojawia się symbol zablokowanej latarki. Żeby ją odblokować, musimy znowu czterokrotnie dość szybko nacisnąć włącznik. Raz, dwa, trzy, cztery. I latarka jest odblokowana, świeci od razu z mocą jednego lumena, czyli ostatnio używanym trybem światła. Jeżeli nie chcecie, żeby korpus latarki świecił dodatkowo taką niebieską poświatą, możemy to oczywiście wyłączyć. Sposób jest bardzo prosty. Tym razem pięć szybkich kliknięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wyłączamy tą niebieską poświatę. Latarka jest wodoodporna w standardzie I P sześćdziesiąt pięć, choć przyznam, że jeszcze jej nie topiłem. Używałem ostatnio w deszczu, zresztą przebitki z tego zobaczycie pod koniec filmu. Co dodatkowo przygotował dla nas producent? Na dole mamy złącze ładowania wyposażone dodatkowo w magnes, co pozwala nam na używanie tej latarki na kolejny sposób. Łącząc to z obrotową głowicą, naprawdę zwiększamy możliwości używania jej w różnych sytuacjach i na różny sposób.
Latarkę możemy zakupić w dwóch zestawach. W podstawowym, wtedy wyposażona jest w bazę ładującą, oraz w zestawie zaawansowanym, który ja właśnie wybrałem. Wtedy latarka wyposażona jest w tak zwany charging box, który jest bardzo ciekawym rozwiązaniem. A tak wygląda charging box, czyli pudełko ładujące naszą latarkę, posiadające dodatkowo funkcję powerbanka i nie tylko. Ładowanie odbywa się automatycznie po wsunięciu latarki do boksa. Informację o tym widzimy na niewielkim wyświetlaczu. Dodatkowo pudełko to posiada bardzo ciekawą możliwość zastosowania naszej latarki właśnie w nim w taki sposób, że dyfuzor, który zamykamy, powoduje rozproszenie światła. Mamy więc latarnię kempingową. Możemy wykorzystać również światło czerwone. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Pod gumową zaślepką znajduje się port U S B typu C. Umożliwia on ładowanie naszej bazy oraz umożliwia wykorzystanie jej jako powerbanka. Dodatkowo w zestawie otrzymujemy bardzo ciekawą zawieszkę, która jest kablem U S B typu C. Umożliwia więc ładowanie naszej bazy oraz ładowanie urządzeń, na przykład telefonu komórkowego, korzystając z bazy Wubena jako z powerbanka. A teraz pokażę Wam prawdopodobnie najbardziej zbajerowaną funkcjonalność tej latarki, którą jest ładowanie bezprzewodowe. Tak jak widzicie, na brzuszku naszej sowy widzimy symbol ładowania indukcyjnego. Sprawdźmy, czy to działa. Jak najbardziej. Jak widzimy, od razu pojawia się migająca niebieska poświata na bokach korpusu latarki, informując o jej ładowaniu. Czy ta funkcjonalność jest nam niezbędna? No, w mojej ocenie nie. Ale jest kolejnym elementem, kolejną składową, która tworzy niesamowity fun factory tej latarki. Jest po prostu bardzo przyjemną zabaweczką. Mimo tego posiada najważniejsze według mnie funkcjonalności typowej latarki E D C. Zaczynamy od mocy jednego lumena, pięćdziesiąt lumenów, sto pięćdziesiąt lumenów, turbo siedemset lumenów.
Teraz światło czerwone o mocy osiemdziesięciu lumenów i jednego lumena. Stroboskop oraz funkcja S O S. Odległość do hydrantu około dziesięć metrów, jeden lumen, pięćdziesiąt lumenów, sto pięćdziesiąt lumenów, turbo, siedemset lumenów, stroboskop, światło czerwone, osiemdziesiąt lumenów i jeden lumen. Podsumowując, wuben X trzy to zdecydowanie najciekawsza latareczka, z jaką spotkałem się w ostatnim czasie. Jakie będą wyniki jej długoterminowego testu, dam Wam o tym znać. Ze mną jest niedługo, ale robi bardzo pozytywne wrażenie. Jest solidnie wykonana, bardzo ładna. Wszystko pracuje naprawdę rewelacyjnie. Wyświetlacz, bardzo przydatna funkcja. Ładowanie bezprzewodowe, dość dyskusyjne. Ja osobiście żałuję, że ta latarka nie ma możliwości naładowania jej bezpośrednio poprzez port U S B. Producent przewidział jedynie ładowanie poprzez charging box albo tak zwaną bazę ładującą lub poprzez ładowarkę bezprzewodową, poprzez ładowanie indukcyjne. Poza tym więcej problemów nie widzę. Latarka jest wykonana bardzo dobrze, bardzo solidnie, ma zwartą budowę, jest niewielka, leciutka, bardzo ładnie wykonana. Zobaczymy, co będzie dalej. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, cześć.